Dzień dobry, spróbujemy sobie dzisiaj powiedzieć na ten temat, przynajmniej ja spróbuję, jakie są warunki życia na lądzie i w wodzie, czym one się różnią. Więc jesteśmy, ja stoję na lądzie, wo, obok mnie jest woda, jest to woda płynąca, niewielka rzeczka. Wiadomo, że wszystkie, wszystkie organizmy potrzebują dwóch rzeczy do, do swojego istnienia i egzystencji. To jest tlenu do oddychania i jakiegoś pożywienia. Więc jeżeli chodzi o ląd, tlenu jest bardzo dużo, jest łatwo dostępny. Mamy powietrze. Ono jest takie jest bardzo niewidzialne, ale oddychamy, więc wiemy, że jest, tak? Jeżeli, jeżeli go jest mało, boli nas głowa, jeżeli tlenu brakuje, czujemy się niedobrze. W wodzie, tak jak tutaj widzicie, w tej wodzie również jest tlen rozpuszczony, z tym, że jest go mniej, dlatego że gazy słabo rozpuszczają się w, w cieczach i też nasze narządy do oddychania, tak zwane płuca, te, które pobierają tlen atmosferyczny, taki gazowy, nie, nie, nie działają pod wodą, jak pewnie zauważyliście. Mamy naturalny lęk przed tym, żeby oddychać pod wodą. Pod wodą potrzebne są inne narządy. Najczęściej są to ryby, najczęściej są to skrzela. Ryby w ten sposób oddychają. W naszej wodzie nie widać ryb, ale za to nie wiem, czy to widać w kamerze, jest dużo różnych owadów, które latają tuż nad lustrem wody i dlatego, że wielu owadom jest potrzebna woda do, do rozmnażania się i do życia. Czasami w tej rzeczce widać malutkie rybki na rybek, ale dzisiaj już nie. Jeżeli popatrzymy na roślinność, to tam troszeczkę dalej widzimy rośliny, tak zwane rośliny zanurzone, te, które są, które są przy samym brzegu, one mają jeszcze, są ukorzenione jeszcze w ziemi. Ta woda płynie. Teraz płynie sobie powolutku, ale dla roślin, które byłyby tutaj zanurzone, jest to pewien kłopot, bo jeżeli nie byłyby mocno zakotwiczone, to odpłynęłyby z prądem gdzieś daleko. Zupełnie inaczej wygląda to na lądzie. Na lądzie nie ma takich silnych nurtów. Owszem, owszem, rośliny muszą być w jakiś sposób zakotwiczone i tak jak widzimy drzewo, którego ja, o które ja się teraz trzymam i podpieram, ono ma korzenie. Korzenie służą do dwóch rzeczy. Służą do tego, żeby pobierać, pobierać wodę i sole mineralne, ale także po to, żeby, to, żeby wiatr nie wyrwał tego, korze-, tego drzewa. Chociaż wiatr jest czynnikiem okazjonalnym i nie tak mocnym zazwyczaj jak nurt rzeki. Jesteśmy w lesie. To jest oczywiście środowisko lądowe. I teraz jeżeli zastanowimy się nad dostępnością pożywienia, to dla wszystkich, e, dla wszystkich zwierząt roślinożernych jest tutaj mnóstwo pożywienia, a zwierzęta nieroślinożerne, czyli drapieżniki, muszą sobie coś upolować. E, popatrzmy teraz na las.
I na samo dno lasu. Na samym dnie lasu leży ściółka. To są te wszystkie martwe liście, gałązki i inne takie elementy obumarłe. Widzimy tutaj nawet pień drzewa, inne konary, dlatego że jest to rezerwat i tego lasu nie powinno się czyścić, czyli leśnicy nie przychodzą, nie zbierają tego wszystkiego, co, co stanowi ściółkę. To jest bardzo ważne, oprócz tego, że nie należy wyrzucać śmieci, tak jak tam widać, zwłaszcza nigdzie nie należy wyrzucać śmieci luzem, a już zwłaszcza w rezerwacie, to ta ściółka, te martwe elementy są mieszkaniem dla bardzo wielu gatunków i zwierząt, i grzybów, i, i roślin, tak? Zwierzęta jakie? Bezkręgowce, wszystkie owady, wije, dżdżownice, żuki. One wszystkie mieszkają tutaj właśnie w ściółce leśnej. Oczywiście są takie, które też i wyżej, ale w takiej ściółce leśnej jest nieprzebrane bogactwo najróżniejszych, najróżniejszych stawonogów. Wyżej znajduje się podszyt. Podszyt stąd nazwa, tak jak macie kurtkę podszytą czymś, czyli to jest podszycie lasu, czyli to są wszystkie młode, młode dopiero wyrastające drzewa, a także krzewy, bo nie, nie wszystkie te zielone, zielone rośliny, które są tak do, do, do dwóch metrów, do, do trzech, nie wszystkie one będą drzewami, niektóre z nich to są, to są krzewy. One są taką warstwą, która stanowi bardzo dobre schowanie dla zwierząt. Tutaj z daleka nie zobaczymy sarny, jelenia, łosia i one też są bazą taką pożywieniem dla tych wszystkich dużych roślinożerców. Jeszcze wyżej, jak popatrzymy do góry, mamy warstwę koron, koron drzew. Tam mieszkają zupełnie inne gatunki, czyli najczęściej są to ptaki, które mogą się przemieszczać latając. Są to też wiewiórki, polatuchy i inne gryzonie takie, takie, które mieszkają w koronach drzew. Oczywiście mieszkają też tam owady i inne stawonogi. Jest to najwyższa warstwa lasu. I teraz jeżeli się zastanowimy nad tym, jak to działa w tym lesie, czemu mamy aż takie trzy warstwy? Dlatego, że rośliny konkurują między sobą o pożywienie. Wiecie już, że rośliny są samożywne, czyli w, w obecności światła, soli mineralnych i wody są w stanie wytworzyć pokarm dla siebie. I każda z tych roślin korzysta z, pnie się do światła i korzysta z innej frakcji. Stąd one wszystkie jakby do góry idą, rosną, wyciągają się i konkurują o światło. Przy dnie lasu są, są rośliny tak zwane cienioznośne. To one poradzą sobie z tym, że tutaj jest światła dużo mniej niż w wyższych warstwach i w ten sposób układa się nam, układa nam się ta, ta budowa lasu. Mianowicie te rośliny w pewien sposób ze sobą współżyją, tak? Wykorzystują wszystkie te miejsca, które jeszcze nie są przez, przez inne, inną roślinę zasiedlone.
Już. Typ lasu, który tu widzimy, jest to grąd. Grądy są to lasy liściaste, najczęściej na żyznych ziemiach, na ziemiach, które są takie bogate w, w sole mineralne, właśnie żyzne, i dlatego zostało ich mało w Polsce. Dużo mamy lasów iglastych, głównie sosny, dlatego że sosna nie ma wielkich wymagań, rośnie na, na ziemiach suchych, na piasku. Tymczasem grądy zostały wycięte, głównie ze względu na to, że przerobiliśmy je wszystkie na pola. Bo
Podsumujmy warunki życia w wodzie. W wodzie tlen jest rozpuszczony, nie jest w tle, gazowy. Woda też stawia dużo większy opór. Czyli mam nadzieję, że każdy z Was kiedykolwiek się kąpał, chociażby w wannie. Jak się cali zanurzycie, to macie uczucie, że woda Was unosi, że jesteście lżejsi. Dokładnie tak samo czują się ryby. One, można, my mówimy, że pływają, ale jeżeli popatrzeć na to formalnie, to one tak jakby latały. Nie potrzebują kończyn, które unosiłyby je na, na powierzchni, tak jak, nie wiem, chodzi kot, czy my na dwóch nogach. My mamy kończyny po to, żeby odpychać się od podłoża. Ryby takich rzeczy nie, nie, nie potrzebują, one są unoszone przez wodę. Mało tego, nawet te płetwy, które tutaj widzicie po bokach, te płetwy nie mają połączenia z, kory, z kręgosłupem. Nie, nie jest to potrzebne, dlatego że ryba ma tylko takie delikatne ości, jej szkielet jest bardzo delikatny, ponieważ nie musi, nie, nie ma funkcji podporowej. Nasz szkielet połączony we wnętrzu naszej ręki, nogi, mamy kości połączone z kręgosłupem po to, że kiedy ja siedzę, albo powiedzmy tak jak teraz wstanę, to cała konstrukcja się podnosi. Ona jest mi po to potrzebna, żebym mogła mocno stać na ziemi, żebym nie upadła. Ryba się unosi. Ryby też przez to, że mają, że, że woda stwarza dużo większy opór, mają opływowy kształt ciała. Ja je tutaj zwabię trochę. Akurat większość z, z tych ryb, które tutaj są, mają kształt torpedy, jeżeli się zastanowimy. Miałam też skalara, który był bardzo płaski i trójkątny, ale, ale niestety sobie nie poradził i niedawno odszedł. Dla roślin problemem jest światło. Ja teraz wyłączę tylko źródło światła w akwarium, w pokoju już nie. I co się robi? Jest natychmiast ciemno. Jest to problem dla, dla roślin, które na pewnych głębokościach już w związku z tym nie mogą rosnąć, ponieważ światło tam nie dociera. Też im głębiej, tym większe jest ciśnienie. Na ziemi, na lądzie ciśnienie jest mniej więcej stałe, waha się w jakiś, w jakiś tam niewielkim wymiarze, ale nie tak, tak jak w wodzie. Im cie, w wodzie też temperatura jest stała, dużo, dużo mniejsze są wahania temperatury niż na lądzie, ale z drugiej strony też im głębiej to wzrasta ciśnienie i spada temperatura. Nie wiem, czy kiedykolwiek nurkowaliście, ale im głębiej, tym zimniejsza.
Mamy tutaj zwierzę lądowe, jest to mój osobisty kot. Kot w przeciwieństwie do ryby nie musi, nie musi mierzyć się z oporami wody, czyli to, jak on jest zbudowany, w ogóle nie,
nie ma opływowego kształtu ciała. Mało tego, mamy tutaj futerko. Futerko chroni go przed zmianami temperatury powietrza i mamy tutaj łapy. Łapy, jakby nie jest to żadna, żadna wielka, wielka nowość. Łapy służą do chodzenia, ale, ale tak jak powiedziałam, ryba nie musi mieć łap ani nóg, które, które by ją odpychały od czegokolwiek. Tymczasem wszystkie zwierzęta lądowe, łącznie z owadami, bezkręgowcami, mają jakieś odnóża, które umożliwiają im poruszanie się. E, mają też jakieś wierzchnie warstwy, które chronią je przed utratą ciepła. I tym właśnie różnią się zwierzęta lądowe od, e, od wodnych, e, że przede wszystkim muszą inaczej rozwiązywać problemy związane z oporem ośrodka, czyli z powietrza lub wody, e, przemieszczaniem się i dostępnością tlenu. Kot i inne zwierzęta lądowe oddychają płucami i tlenem atmosferycznym.